Cześć kochani, ostatnio dodałam Wam odcinek, w którym opowiadałam o tym, jak zaczynałam moją przygodę z agility, jak w ogóle zaczęły się moje początki ze szkoleniem psów i bardzo Wam się ten odcinek spodobał, więc postanowiłam, że podzielę się z Wami kolejną historią, a to w sumie będą 4 historie, bo będą to historie o tym, jak weszłam w posiadanie każdego z moich 4 psów, jak to się stało właśnie, że je kupiłam, bo powiem Wam szczerze, że każda z tych historii nie poszła w 100% zgodnie z tym pierwotnym planem, który sobie założyłam. Tak więc jeżeli jesteście ciekawi, to zachęcam Was do zasubskrybowania, tak żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a dzisiaj zapraszam Was do posłuchania historii właśnie o tym, jak stałam się właścicielką Maisie. Maisie urodziła się w polskiej hodowli, to jest hodowla Magiczny Ogród, ale ja w tamtych czasach nie mieszkałam w Polsce, mieszkałam w Wielkiej Brytanii. Ja do Wielkiej Brytanii wyjechałam mając 19 lat ze względu na różne perypetie, które się wtedy w moim życiu wydarzyły. I słuchajcie, przez pierwsze półtora roku, 2 lata właśnie jak tam mieszkałam, w ogóle nie miałam psa i bardzo tęskniłam za właśnie bieganiem, trenowaniem, za tym, żeby tego psa mieć, za tą codziennością z psami, chodzeniem na spacery i tak dalej. I słuchajcie, jak już się ustabilizowałam, ogarnęłam swoje życie i wszystkie sprawy, to pojawił się właśnie pomysł, żeby wziąć sobie tego psa. I ponieważ wtedy też, o ile moja sytuacja życiowa była w miarę stabilna, ale też do końca nie wiedziałam, czy będę mieszkać dalej w Wielkiej Brytanii, czy będę wracać do Polski, to zależało mi na tym, żeby mój kolejny pies po prostu był mały, tak żebym go mogła wszędzie ze sobą zabrać, żeby nie było problemu z tym, żeby go wsadzić do samolotu, do samochodu. Więc zaczęłam się właśnie wtedy zastanawiać nad kolejnym psem, ale psem po prostu małej rasy. Ja ogólnie w tamtych czasach nie miałam dużej styczności z owczarkami szetlandzkimi. Jedyne psy, jakie znałam, to były psy mojej przyjaciółki, z którą trenowałyśmy w jednym klubie. Ja po prostu mogłam je podglądać na treningach, czasami też sama z nimi biegałam, ale to byli tak naprawdę jedyni przedstawiciele tej rasy, a innych po prostu nie znałam. Ta rasa jakoś nigdy mnie specjalnie nie interesowała, a to głównie ze względu na to futro, które one posiadały i po prostu zawsze mnie to odstraszało. Wydawało mi się, że to jest mega dużo czesania, pielęgnacji i że będzie to strasznie upierdliwe, więc ja po prostu nigdy nawet nie brałam pod uwagę, że gdziekolwiek w przyszłości będę posiadać owczarka szetlandzkiego. Czasem się nawet śmiałam właśnie do Ewy w tamtych czasach, że jeżeli one by występowały w wersji krótkowłosej, to może bym kiedyś rozważyła ich posiadanie, ale że mają właśnie ten długi włos, to jest coś, co nie jest dla mnie. Ja za bardzo tej pielęgnacji jakoś specjalnie nie lubię. Ale słuchajcie, jak później właśnie wyjechałam i zastanawiałam się nad tym, jaki pies byłby dla mnie odpowiedni, to też zdałam sobie sprawę, że ja tak naprawdę nie znam zbyt wielu psów ogólnie małej rasy, nie tylko owczarków szetlandzkich. To były też takie czasy, kiedy Ogólnie w agility królowały border collie. Ja znałam głównie border collie, właśnie takie trochę większe rasy, więc nie miałam nawet takiej osoby, której mogłam się podpytać o jakiegoś innego małego sportowego psa albo jakąś hodowlę, którą mogłaby mi polecić. Więc tak z biegiem czasu właśnie zaczęłam się zastanawiać, że w sumie te psy, które spotykałam wcześniej właśnie w klubie, czyli te owczarki szetlandzkie mojej przyjaciółki, to były całkiem fajne psy, w sensie one miały bardzo fajny charakter, stabilny, były chętne do biegania, więc to były w sumie takie psy, które znałam, wiedziałam, że te linie są fajne, znałam też Ewę, wiedziałam, jaką jest osobą, jakim jest hodowcą. No i gdzieś tam właśnie w tamtych czasach zrodził się taki pomysł w mojej głowie, żeby może właśnie wziąć tego owczarka szetlandzkiego od Ewy. Tutaj fakt, że on miał być od Ewy, był bardzo znaczący, dlatego że ja, tak jak Wam wcześniej wspomniałam, nie znałam zbyt wielu owczarków szetlandzkich, więc nie chciałam nawet szukać wśród innych hodowli, bo totalnie nie wiedziałam, na co mogłabym trafić. A Ewa w tamtym czasie właśnie, kiedy szukałam psa, też planowała miot i ten miot to w ogóle miała być powtórka. Ten poprzedni miot, który się odbył wcześniej, Ewa zostawiła sobie z niego właśnie jedną suczkę i ja później przy okazji mojej wizyty w Polsce, jak tam pojechałam powiedzmy na wakacje, to miałam okazję też ją odwiedzić i właśnie poznać sobie tą suczkę na żywo. Ta suczka była bardzo fajna. Ja zasadniczo zawsze patrzyłam na charakter psów, totalnie nie patrzyłam na kolor, było mi to raczej obojętne, ale mimo wszystko siniady Szetlandy jakoś tak mi się nie do końca podobały, dużo bardziej podobały mi się te czarne, trikolorowe. Natomiast ten miot, który się wtedy urodził, ten poprzedni, nie ten właśnie, z którego jest Maisie, to było 6 siniadych szczeniąt, więc ja z góry już wtedy założyłam, że nie będzie raczej opcji na to, żeby się pojawił ten trikolor, więc już się nastawiłam, że ten pies będzie siniady. Uznałam, że w sumie mi to jakoś bardzo nie przeszkadza, bo te psy miały fajny charakter, to dla mnie była podstawa. No i umówiłyśmy się właśnie wtedy z Ewą, że ja będę chciała wziąć tego psa od niej. Czekałyśmy właśnie, aż ten miot się odbędzie. Ewa oczywiście powiedziała, że mogę mieć pierwszeństwo, no bo też długo się już znałyśmy. Ja też o tym miocie wiedziałam wcześniej, więc mogłam też odpowiednio wcześniej tego szczeniaka zarezerwować. No i słuchajcie, co się stało. Jak już ten miot właśnie miał miejsce i czekaliśmy na to, aż te szczenięta się urodzą, to urodziły się 3 szczeniaczki, z czego dwa, a właściwie dwie, bo były to dwie suczki, były właśnie trikolorowe. No i jak one się już urodziły, to ja z tej sympatii właśnie do tego koloru uznałam, że będę właśnie wybierać pomiędzy jedną a drugą. No i wiecie, jak to jest, jak się czeka na szczeniaka i dostajecie, no może niektórzy nie wiedzą, ale ci, co wiedzą, to wiedzą. Jak czekacie na szczeniaka, dostajecie właśnie zdjęcia, filmy z hodowli. No to z jednej strony ja wiedziałam, że jeszcze będę później te szczeniaki odwiedzać i że będę mogła zobaczyć na żywo, jakie są, Ale no siłą gdzieś tam po prostu jakieś przekonanie się we mnie budowało, że któryś z tych szczeniaków bardziej mi się podoba, gdzieś tam miałam jakąś preferencję, któryś po prostu bardziej wpadł mi w oko. I właśnie z tych dwóch suczek, które tam były u Ewy, jedna z nich właśnie za każdym razem, jak Ewa wysyłała mi filmiki, była taka idealna, przynosiła zabawki, super się szarpała, była taka bardzo fajna, przebojowa. I tak naprawdę zanim jeszcze pojechałam do Polski, bo umówiłyśmy się właśnie z Ewą, że jak one będą miały chyba 6 tygodni, to ja po prostu je odwiedzę i podejmę ostateczną decyzję. To tak naprawdę zanim już pojechałam do Polski, to teoretycznie wiedziałam, którą suczkę będę chciała wziąć i ta wizyta to miała być już taka formalność. No ale słuchajcie, wsiadłam wtedy w ten samolot, poleciałam do Polski, one właśnie miały wtedy 6 tygodni, pojechałam je odwiedzić. No i co się stało na miejscu? Stało się to, że faktycznie ta jedna suczka, którą Ewa mi wysyłała zdjęcia, zresztą ona wysyłała mi zdjęcia wszystkich, ale ja i tak już wiecie, byłam zafiksowana, że biorę tą jedną konkretną, bo ona mi się strasznie spodobała, więc tak naprawdę na tych filmikach widziałam już tylko tamtą suczkę. I jak przyjechałam właśnie odwiedziny do nich, to faktycznie było tak, że ta suczka była dokładnie taka sama jak na filmikach. Aportowała, super się szarpała, była przebojowa, miała bardzo fajny charakter. No i była jeszcze Maisie, w sensie już teraz wiem, że to była Maisie, ale <laughs> wtedy to była ta druga suczka. I nie zrozumcie mnie źle, Maisie nie była jakimś fatalnym szczeniakiem, bo ona też fajnie się szarpała, też ogólnie była przebojowa, natomiast Maisie miała taką przypadłość, jak ja wtedy pojechałam w odwiedziny, że ona wchodziła w każdą dziurę, klinowała się i darła się w niebogłosy. Jak wzięłyśmy je gdzieś tam na ogródek właśnie te trzy szczeniaczki, to Maisie gdzieś tam stanęła za kratką i zamiast przez chwilę pomyśleć, jak się wydostać z tej pułapki, w której tak naprawdę sama przez siebie się znalazła, to po prostu się darła, żeby jej pomóc w niebogłosy. No i nie wiem dlaczego, ale gdzieś tam obserwując te szczeniaki, jakiś taki, usłyszałam po prostu głos z zaświatów, który mówił mi: weź tą rozszczekaną, weź tą gorszą. Nie wiem, słuchajcie, co się wtedy stało, ale tak czy inaczej gdzieś w mojej głowie zrodziła się jakaś wizja, że ja jednak chcę tą drugą. I powiem Wam w ogóle szczerze, że wtedy, jak mierzyłyśmy i ważyłyśmy te szczeniaki z Ewą, one były praktycznie identyczne. Maisie była cięższa o 1 dekagram, więc ja w sumie już z góry założyłam, że fizycznie one będą bardzo podobne, co później się okazało, ale to zaraz Wam opowiem, że jednak w przyszłości się totalnie nie sprawdziła ta nasza eskalacja. No ale tak czy inaczej wtedy wydawało mi się, że one są totalnie podobne, tylko właśnie ten charakter i to, że Maisie tak wpadła mi w oko tym wymuszaniem po prostu wszystkiego, szczekaniem, także no wspaniała cecha.
Więc wtedy jakoś taka, nie wiem, jakaś wizja się we mnie zrodziła, że ona jest mi pisana, gdzieś tam poczułam tą intuicję, że chcę jednak ją. No i tak naprawdę z miejsca podjęłam tą decyzję, że jednak biorę Maisie, nie właśnie tą suczkę, którą gdzieś tam sobie założyłam, że będę brała przez te poprzednie kilka tygodni. No i wtedy Maisie została jeszcze z hodowczynią, dlatego że ja mieszkając w Wielkiej Brytanii tak naprawdę mogłam ją odebrać dopiero jak ona skończyła 15-16 tygodni, bo musiała zostać zaszczepiona na wściekliznę. Ta wścieklizna też musiała nabrać ważności przez 3 tygodnie, tak żeby te przeciwciała się wytworzyły, więc ja dopiero Maisie z hodowli odbierałam w okolicach Świąt Bożego Narodzenia, bo właśnie tak wypadał wtedy ten odbiór. Jak już pojechałam na te święta do Polski właśnie, żeby Maisie odebrać, to ja ogólnie rzadko choruję, ale wtedy złapałam jakąś mega grypę, miałam gorączkę, czułam się po prostu, jakbym miała za chwilę umrzeć. I niestety, ale kwestia jest taka, jeżeli chodzi o Wielką Brytanię, że jeżeli lecicie z psem do Wielkiej Brytanii, to nawet jeżeli on waży mniej niż 8 kg, to nie możecie go zabrać ze sobą do kabiny. Wszystkie psy muszą podróżować w luku bagażowym. Nie wiem totalnie, skąd się wzięła ta regulacja, bo standardowo gdziekolwiek indziej byście nie lecieli, to psa poniżej 8 kg do kabiny ze sobą możecie zabrać. Tam niestety przepisy są inne, więc ja oczywiście nie chciałam szczeniaka pakować do luku bagażowego, zresztą nawet dorosłego psa nie chciałabym tam pakować, więc postanowiłam, że zarezerwuję sobie taki busik, który po prostu działa na tej zasadzie, że odbiera Was spod adresu w Polsce i zawozi Was pod konkretny adres w Wielkiej Brytanii, więc właśnie takowy busik sobie zaklepałam, tam bez problemu można było właśnie zabrać ze sobą psa. No i wyruszyłyśmy, ja z tą właśnie moją gorączką w drogę z Polski do Wielkiej Brytanii. Jest też coś, o czym wtedy nie wiedziałam, ale dzisiaj już wiem. Szetlandy, kiedy są w nowym miejscu, to potrafią bardzo długo wstrzymywać swoje potrzeby fizjologiczne, szczególnie szczenięta. I słuchajcie, jak ja wtedy właśnie z tą gorączką wsiadłam do tego busika, no to zależało mi na tym, że jak będą jakieś przystanki, żeby gdzieś Maisie poszła i zrobiła siku, więc ja tak naprawdę co godzinę, bo ten busik powiedzmy, że zatrzymywał się co godzinę, bo wiadomo, było w nim kilkoro ludzi, więc albo ktoś musiał do toalety, albo ktoś musiał zapalić, więc tak naprawdę co godzinę były przystanki i ja na każdym tym przystanku wychodziłam z Maisie, żeby ona zrobiła siku i ona absolutnie, totalnie nie była tym zainteresowana. I jakby no okej, była tak naprawdę późna godzina, dla niej to była nowa sytuacja, więc minęła pierwsza godzina, druga godzina, trzecia godzina, czwarta, piąta, szósta i ona dalej nie chciała zrobić siku i ja po prostu już byłam taka zaniepokojona, że może coś jej się stało, że ona nie może. I słuchajcie, wychodziłam co godzinę i ten busik jechał 24 godziny, bo ja mieszkałam wtedy w Wielkiej Brytanii, praktycznie już pod Szkocją. I on jechał 24 godziny właśnie z tego mojego <laughs> miejsca w Polsce do miejsca docelowego i ja co godzinę wychodziłam z tym psem i ten pies zrobił dopiero jak dojechaliśmy na miejsce, jak poszłam z nią na spacer, jak pobiegała sobie luzem.
Ale przez te 24 godziny z gorączką co godzinę z nią wychodziłam i była to dla mnie absolutna katorga. Ale dojechałyśmy na miejsce i wszystko było później w porządku. I tutaj mam dla Was jeszcze jedną ciekawostkę, jeżeli chodzi o szczenięctwo Maisie. Mianowicie ja, w ogóle zresztą tak było w przypadku każdego mojego psa, mam problem z tym, żeby psu wybrać jakiekolwiek imię. W sensie ja mam bardzo dużo pomysłów, ale jak już później tego psa odbieram i mam to imię wybrane, to okazuje się, że to imię kompletnie do niego nie pasuje i później tak się zastanawiam i szukam czegoś innego. I tak też było właśnie w przypadku Maisie. I Maisie w ogóle jak przyjechała do mnie, to miała imię nadane jej przez hodowczynię, dlatego że ona też wiedziała, że ja nie mam pomysłu na to imię i tak czekałam, czekałam, aż gdzieś tam dostanę jakiegoś olśnienia, ale to się nie wydarzyło. I przez pierwsze pół roku swojego życia Maisie tak naprawdę nie miała imienia. Jak ona przyjechała do mnie mając te niecałe 4 miesiące i ja po prostu mówiłam do niej bezosobowo, w sensie no nie mówiłam jej imienia, bo go nie było. I dopiero jak ona miała pół roku, to doznałam olśnienia i gdzieś chyba kreskówkę jakąś widziałam właśnie w telewizji, gdzie była mysz Maisie i stąd właśnie wzięło się jej imię i tak naprawdę dopiero po tym 6. miesiącu jej życia została oficjalnie nazwana, bo wcześniej była po prostu no-name'em. W ogóle jeżeli chodzi o ciekawostki, w sensie samej Maisie, to Maisie jest moim najbardziej stabilnym psem. Ona dogaduje się z wszystkimi, z psami, z ludźmi, super się odnajduje w nowych miejscach. Ja nie wiem, jak ona to robi naprawdę, ale gdziekolwiek jej nie zabiorę, ona czuje się jak u siebie. I nawet jeżeli jesteśmy na przykład w parku i atakuje ją jakiś pies, który z góry ma nastawienie no, niezbyt sympatyczne, to ona jakimś magicznym sposobem jest w stanie zdjąć z niego to napięcie, rozładować sytuację. I jej naprawdę przez całe życie nigdy nikt nie pogryzł, w sensie inny pies, bo nawet jeżeli nam się taka sytuacja zdarzyła, że gdzieś jakiś podbiegacz do niej podbiegł i był tak średnio nastawiony, to Maisie jakimś sposobem zawsze umiała ten konflikt rozładować, więc ona jest mega socjalna i jak na Szetlanda, bo Szetlandy często bywają nieufne i nie zawsze lubią obcych. Maisie kocha obcych i z kimkolwiek się nie spotykamy, to zawsze Maisie pierwsza ląduje u niego na kolanach i wszyscy są właśnie pod ogromnym wrażeniem, że ona jako owczarek szetlandzki zachowuje się właśnie w ten sposób. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o historię Maisie, a w kolejnej części opowiem Wam o tym, jak trafiła do mnie NASA i jakie perypetie też wtedy natrafiłam. Ogólnie Maisie ma 7 lat, NASA ma 4, więc między nimi są 3 lata różnicy. Jeżeli jesteście ciekawi tej historii, to zachęcam Was do zasubskrybowania, tak żebyście nie przegapili kolejnego odcinka.
Brawo!
Daj. Daj.